Jeszcze do końca nie wypracowała się formuła tego formatu, a ja już pozwalam sobie wyłamać się trochę ze schematu poprzednich odcinków i nagrać coś troszkę bardziej refleksyjnego i poważnego. Zaraz wyjaśnię dlaczego. Na wszystkich moich kanałach opieram się raczej na takiej krótkiej formie, która też dosyć krótko żyje i nie pozwala mi do końca rozwinąć zawsze myśli. A akurat to, o czym chcę dzisiaj powiedzieć, wydaje mi się, że takiego rozwinięcia potrzebuje. Karetka. Nadal karetka. Bardziej karetka. Już przejeżdża. Co chciałam dzisiaj rozwinąć? To, co odkryłam jakiś czas temu, co bardzo pomogło mi wesprzeć siebie samą w różnego rodzaju zmaganiach. I tu naprawdę nieważne, o jakich zmaganiach mówimy, bo każdy może zmaganiem nazwać zupełnie coś innego i właśnie od tego, o czym chcę dzisiaj powiedzieć, zależy to, co my tak naprawdę zmaganiem w swoim życiu nazywamy. Trochę się zaplątuję w tych długich zdaniach, ale mam nadzieję, że zaraz wszystko stanie się trochę jaśniejsze. Jak pewnie większa część z Was wie, po kilkunastu latach bierności za kierownicą, a raczej byciu po prostu pasażerem, postanowiłam pokonać swój ogromny lęk przed jazdą autem i wrócić za kółko. Poczyniłam w tym kierunku bardzo dużo kroków, począwszy od tego, żeby wsiąść do auta, <laughs> ale zapisać się także na godziny dodatkowe do szkoły jazdy, ćwiczyć, przepracowywać trasy te najbliższe, wyznaczać sobie różne challenge i szalenie bardzo przeżywać każdą z krótszych i dłuższych podróży. Kto mnie obserwuje, ten wie, że każdą nową wycieczkę naprawdę bardzo skrupulatnie analizuję, przeżywam i nie mogę przejść obok tego obojętnie. Jestem daleko od momentu, w którym po prostu dowiaduję się, że gdzieś muszę jechać, wsiadam i jadę. I oczywiście być może dla wielu byłaby to już informacja na temat siebie samych, że może jednak warto zrezygnować i nie męczyć się aż tak, skoro tyle nas to kosztuje. Ja jednak wierzę, że ta droga ma sens, bo widzę, jakie postępy robię. Oczywiście nie w stosunku do tych wszystkich ludzi, którzy po prostu zrobili prawo jazdy i jeżdżą, nie mają z tym żadnego problemu, a wręcz uwielbiają jazdę autem, ale w stosunku do mojego punktu startowego. Punktu startowego, którym było zrobienie prawa jazdy w wieku lat 18 z rozsądku i tego punktu, w którym teraz jestem, w wieku lat 30, 31, 30, kiedy postanowiłam wrócić, ażeby zmierzyć się ze sobą i ostatni bastion zależności od męża tak naprawdę obalić, bo tylko w tym przypadku potrzebowałam jeszcze pomocy osób trzecich, bo nie zawsze mogłam dotrzeć tam, gdzie chciałam i kiedy mąż wyjeżdżał na weekendy, to byłam strasznie sfrustrowana, że nie mogę zaplanować tego czasu dla siebie i dla córki dużo fajniej i atrakcyjniej, jak wtedy, kiedy jest to możliwe za pośrednictwem auta. Bardzo mocno pomaga mi w przełamaniu tego lęku także współpraca z Carsonem, który W lutym tamtego roku udostępnił mi wspaniałego Fiata 500. Na moim kanale znajdziecie vloga z inicjacji naszej współpracy. Ja tą kooperację wymyśliłam, żeby też zmotywować się do tego, żeby jeździć autem, ewentualnie przekonać inne kobiety, że mogą spróbować przełamać ten lęk, bo ja nie zakładałam, że mi się uda. Ja stwierdziłam, że po prostu po raz ostatni albo kolejny spróbuję, zrobię wszystko, co w mojej mocy, jeżeli nadal okaże się, że czuję się za kierownicą tak fatalnie, to po prostu nie będę tego robić. I ja teraz wiem, że wszyscy ci, dla których jazda jest normalna, pewnie już wyłączyła tego vloga i pomyślała, ale Jezu, o czym ona tak pierdzieli? Przecież to jest albo umiesz jeździć, albo nie umiesz, albo jeździsz, albo nie jeździsz. I ja długo bojałam się, dlaczego tak jest, dlaczego ta jazda autem jest dla mnie takim wyzwaniem i dlaczego tak wiele rzeczy generuje we mnie takie skrajne emocje i sprawia, że nie mogę spać po nocach, co oczywiście już akceptuję, bo jest integralną częścią mnie. W takim filmiku o przeżywaniu na Facebooku znajdziecie moją koncepcję życia. Ja po prostu przeżywam, to znaczy bardzo cieszę się z drobiazgów i często też martwię. Staram się nie na zapas i nad tym pracuję, ale nie wyrzekam się w swoim życiu emocji, więc w tym wydaniu wygląda to tak, że ja okej, boję się każdej nowej trasy, ale każdą ukończoną celebruję tak, jakby to były moje urodziny, dzięki czemu mam bardzo dużo takich fajnych mini świąt i powodów do dumy i co sprawia, że częściej się uśmiecham i moje życie jest takie, powiem szczerze, trochę bardziej radosne niż u tych innych ludzi, którzy twierdzą, a czym tu się przejmować, z czego tu się cieszyć, ba, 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 i marudzą. Więc dla mnie ta koncepcja jest obca. Ale ja już o tym myślałam dużo wcześniej i ponownie uświadomiła mi to rozmowa w kuluarach z Melą Koteluk. Nasz wywiad bezpośredni dotyczył zupełnie innego tematu, bo płyty, którą nagrała, ale w tak zwanych kuluarach rozmawiałyśmy o swoich babciach, które są specyficzne i uświadomiłam sobie po raz kolejny taką pewną piękną rzecz, piękną, bolesną, trudną i być może ona uświadomi coś paru osobom, a może skłoni do refleksji też na własny temat. Słuchajcie, bez względu na to, kim jesteśmy i z czym się mierzymy, każdy z nas jest częścią jakiegoś systemu, co oznacza, że wszyscy zostaliśmy w jakich okolicznościach przez określone jednostki z określonym usposobieniem i swoim bagażem socjalizowani. W moim przypadku ogromną rolę w socjalizacji odgrywały oczywiście kobiety, bo w mojej rodzinie to bardzo silne i niezależne kobiety, na których barkach naprawdę zawsze znajdowało się zdecydowanie za dużo. Ale to zupełnie oddzielny temat na wywód czy rozmowy. Niemniej jednak za każdym razem, kiedy teraz stresuję się tym, że mam pojechać na drugi koniec miasta, czy coś załatwić, czy martwię się, że nie uda mi się zaparkować, bo nie będzie miejsc, albo nie wywinę tym Fiatem 500, co jest absurdalne, przypominam sobie te momenty, które spędzałam na wakacjach u babci, a babcia miała pojechać któregoś dnia na rynek i przez ten wyjazd nie mogła spać, miała rozstrój żołądka, przeżywała, miętoliła w rękach paciorki różańca do bardzo późnych godzin nocnych, sądząc, że nie wiem. Była szalenie zestresowana, kilka dni wcześniej sobie szykowała ubrania i jej do głowy by nie przyszło, żeby kiedykolwiek w ogóle spróbować jazdy autem. Też czasy były inne, nie było samochodów, nie było takiej potrzeby. No i kobiety nie siadały za kierownicami, nawet jeżeli te auta się gdzieś zdarzały. Kolejnym pokoleniem była moja mama, która prawo jazdy zrobiła, kiedy miała małe dzieci, żeby właśnie poczuć się trochę bardziej niezależna, ale ta jazda autem zawsze doprowadzała ją do ataków paniki, nienawidziła tego robić. Każda podróż bardzo ją stresowała do tego stopnia, że kiedy ja chodziłam do szkoły średniej w innym mieście i nie mieszkałam z moimi rodzicami, to jest taka anegdota, że moja mama nie pojawiała się na zebraniach szkolnych, znaczy nie musiała, bo nic złego się nie działo, więc nie było takiej konieczności, dlatego że przy szkole było rondo. A moja mama na widok ronda wpadała w taką panikę, że zamiast włączać kierunkowskaz, to włączała awaryjne, nie daj Boże, jakby gdzieś przyjeżdżała policja, to ona zachowywała się, jakby przewoziła w bagażniku kokainę. I to są takie półśmieszne, półgorzkie anegdoty. Ale uświadomiłam sobie właśnie ostatnio, dlaczego jest mi tak ciężko pokonać ten lęk. I to nie jest przytyk w stronę mojej mamy czy w stronę mojej babci, bo to są wspaniałe i dzielne kobiety, które zniosły takie rzeczy, które zabiłyby niejedną jednostkę. Tylko uzmysłowiłam sobie, że za każdym razem, kiedy ja wsiadam do tego auta, to ja nie jestem tam sama. W tym aucie obok mnie jest moja mama, moja babcia i wszystkie inne osoby, które wpłynęły na to, jaka jestem i cechy, które odziedziczyłam, a które u poprzednich pokoleń kształtowały okoliczności, w jakich żyły, często też bardzo ciężkie. I ja bardzo chciałabym się nauczyć wysadzać moją babcię i mamę z tego auta, jakkolwiek by to gorzko nie zabrzmiało, po prostu z uśmiechem i serdecznie powiedzieć im: wiem, że się bałyście, wiem, babciu, że przeżywałaś każdą z tych wycieczek, wiem, mamo, że nie znosisz jeździć autem, wiem, że jestem wasza, krew z krwi, kość z kości, ale oprócz tego jestem też swoja własna. Szanuję ten lęk, bo dzięki niemu jestem czujniejsza, bardziej uważna, bardziej analitycznie podchodzę do tego, gdzie jadę. Staram się być bardziej ostrożna i przewidywać to wszystko, co może mnie spotkać. To zakrawa trochę o absurd, ale jednak przy moim roztrzepanym charakterze powoduje przed każdą wycieczką ogromną mobilizację, więc nie jest to aż tak straszne. I mimo wszystko każda z tych wycieczek jak na razie zakończyła się sukcesem i moim powodem do świętowania. Jeszcze nie wiem do końca, jak ten bagaż, który noszę, tutaj podany na przykładzie jazdy autem, móc zdejmować, to w ogóle jest możliwe. Myślę, że to jest jakiś temat na przerobienie go z terapeutą. Ale pomyślałam sobie, że Że może ta rozkminka skłoni do refleksji kogoś, kto też nie do końca rozumie swoje zachowanie i nie wie, dlaczego pewne zachowania generują w nim takie, a nie inne emocje, z którymi trudno mu się poradzić. Ja z niecierpliwością czekam na moment, aż przestanie boleć mnie żołądek na myśl o podróży autem. Marzę o tym, żeby po prostu do niego wsiąść i stwierdzić, że weekend spędzam nad morzem i nie analizować. Wierzę, że to jest możliwe, a nawet jeżeli się nie uda, to że każda z tych pośrednich tras jest jednak już kosmosem w stosunku do tego, jakie podróże i dystanse pokonywała moja babcia czy mama. Bo pamiętajcie, za każdym razem, kiedy pokonujecie jakąś słabość czy jakąś trudność, to nie mierzycie się z wszystkimi innymi, bo żaden z nas nie ma równego startu, nie startowaliśmy z tego samego punktu, każdy ma swoją historię, stoi na innym poziomie i tych poziomów nie wolno wartościować, bo jesteśmy po prostu różnymi ludźmi. W stosunku do innych ja być może nie robię nic niezwykłego i to jest okej, bo nie każdy musi uważać mnie za wyjątkową. Natomiast w stosunku do tego, jaką drogę musiałam przejść, żeby przełamać, przełamywać albo być w tym procesie, powiedzmy, lęki, te, które zostały mi wpojone, te, na które patrzyłam, wiem tylko ja, jaka to była podróż i że już mogę być trochę, nawet bardzo z siebie dumna, co niniejszym staram się po prostu czynić. Jestem bardzo ciekawa, czy wy macie w swoim życiu takie historie, które możecie utożsamić z tym, że oprócz tego, że jesteście Janem Kowalskim i Zosią Nowak, to jesteście też czyjąś córką i częścią społeczności. Czy w ogóle widzicie to, jak to na nas wpływa? Nie wiem, jakie są wasze zainteresowania historyczne, ale jest taki aspekt psychologii, który bardzo mnie intryguje i dotyczy dziedziczenia traumy. Oznacza to, że wszelkie nieprzepracowane emocje i trudności, które odkładamy gdzieś w tyle głowy, które trawią nasz organizm, mimowolnie, w sposób bardzo skomplikowany, bo bez nazywania ich, przekazujemy swoim dzieciom. Czyli nasze dzieci są projekcją naszych lęków, naszych trudności, naszych radości, sposobu postrzegania świata. Więc jeżeli wynieśliście z domu cieszenie się drobiazgami, albo właśnie zakładanie, że wszystko musi się zawalić, nic nie może się wam udać, bo świat jest straszny, to warto zadać sobie pytanie, czy to jesteście w całości wy, czy wy wybieracie taki sposób postrzegania świata, czy wy się z nim utożsamiacie, czy chcecie go zmienić i czy można, czy da się. Ja mam nadzieję, że tak. Mam taką głęboką nadzieję i marzenie, że jednak mamy wpływ na to, kim jesteśmy i możemy być świadomi zalet, bo nasi przodkowie zawsze mają jakieś fantastyczne cechy. U moich przodków będzie to przede wszystkim konsekwencja, dzielność, siła charakteru, pomysłowość i zaradność i wady.
Których świadomość pozwala nam spojrzeć na siebie z innej perspektywy. Znajomość kontekstu powstawania pewnych lęków i zjawisk pozwala nam patrzeć na poprzednie pokolenia czulej, a także bardziej trzeźwo na swoją sytuację, że nie jestem moją babcią jadącą na rynek, jestem Olą, która ma do pokonania pewną trasę i wierzę, że mam umiejętności, żeby tego dokonać. Tak, dokonać, bo dla mnie to jest dokonanie. Bardzo jestem ciekawa, jak spodobał Wam się ten nieco dziwny odcinek. Ja przepracowywuję cały czas to, co we mnie jest, co tam sobie uważam, że odziedziczyłam. Staram się to sobie nazywać i mam nadzieję, że przyjdzie taki dzień, że powiem tym moim współpasażerkom, oczywiście nie dosłownie, bo bardzo chętnie zabrałabym babcię i mamę na wycieczkę, ale skończyłoby się tak, że moja mama powiedziała: o Boże, o Boże! Tam jest pieszy, 3 kilometry dalej na chodniku, a babcia by tam jej się rączki spociły od tych wszystkich paciorków, ale w taki sposób metaforyczny powiem im: dziewczyny, bardzo was kocham, cieszę się, że jestem wasza, bardzo wiele wam zawdzięczam, ale dalej w tę podróż jadę sama. I być może ja tego nie domknę do końca swoich dni i zawsze już będę trochę za bardzo, ale wiecie, ta historia nie kończy się na mnie, bo jest też kolejna dziewczynka. Moja mama nigdy nie była nigdzie zabierana przez swoją babcię z wiadomych względów. Nie były mobilne, nie było takiej możliwości, mieszkały na wsi i to po prostu nie było do zrobienia. Moja mama zabierała nas gdzieś bardzo rzadko, rozpieszczała po prostu przez inne sposoby, bo również miała różnego rodzaju ograniczenia. Ze mną jest tak, że każda najmniejsza wycieczka i podróż, którą organizuję dla mojej córki, którą zabierałam już w góry i nad morze, jest bardzo trudnym wyrzeczeniem, bardzo trudnym, nie wyrzeczeniem, bardzo trudnym doświadczeniem, które strasznie mnie stresuje i staram się nie dać poznać po sobie, jakie to generuje we mnie emocje i stres, że ja tak naprawdę jeszcze nie do końca umiem się cieszyć i mam nadzieję, że w końcu przyjdzie taki czas, że będę po prostu z siebie dumna. Są takie momenty, kiedy przytulam się z córką na plaży na przykład, ale mam taką nadzieję, że ciąg dalszy tej historii będzie taki, że moja córka zadzwoni do mnie roztrzepana jak jej matka i powie: mamo, sorry, wiem, że miałam do ciebie wpaść w sobotę, ale kupiłam takie tanie bilety do Sztokholmu i nie mogę. I jakby nie mogę, bo jestem w Sztokholmie. I w ogóle to nie wiem, czy to jest roaming, czy nie, czy nie płacę za tą rozmowę, także sorry, pa, zobaczymy się po weekendzie. Albo że powie: mamo, co powiesz na to, jakbyśmy pojechały na weekend? Nawet to Zgierza. I być może zdecyduje się sama na swoje dziecko i wtedy ona zabierze je już w kosmos, a moje wnuczątka, wnuk, wnusia po prostu zdobędą już wszechświat. Może tak to ma działać, że nie jesteśmy w stanie zmienić całego świata na lepsze, ale poprawić to, co było nie tak wstecz. Jestem ciekawa waszej opinii na temat tego dziwnego odcinka. No i życzcie mi powodzenia w podróży. Dzięki serdeczne, kłaniam się. Radomska.